Cześć ludzi, znaczy Jonkis. Cześć Jonkis, co nie Maja?
No tak, tak.
Jonkis. Um, ja, ja jestem na pracy, no bo Maja na mnie późniła. Um, no.
No tak, tak, wszystko. Ja.
I musiała dać śmiecia, co nie Maja?
No tak, tak.
Musiałeś dać dużo śmieci. No bo ja nie miałam rady.
Dlatego się spóźniłam.
Ja byłem bardzo, bardzo, bardzo późno.
Ja, ja w ogóle nie mogłam pracować, bo tak byłam późno.
Okej, skończyłem pracę.
Jestem taka ładna.
No i już wracam do domu.
Idę sobie do...
I ja muszę wiedzieć o ten koszu już... B- Maja, czego ty świecisz, jak są kosze na twoje dom?
Bo to ty, ale Hania, ty też trochę wynoś.
A ja już wyszedłem ostatnie.
Tak, tak, tak.
Jak ty nie byłeś.
A ja jedno tylko. Aż.
<laughs> No Maja, jest gdzieś koszu tam i możesz to tam dać. I możesz py- pytać policja, gdzie jest kosz.
Ta policja będę spytać. No, bo no, no nienormalna ta pani.
No Maja, jeszcze są trzy kosze!
A po co ja tu idę, jak tutaj jest tak niezdrowe? Ja nie mogę jeść niezdrowego jedzonka, bo jestem taka chuda muszę być. Prawda, o Hania? A ty...
Maja, ty nie musisz zawsze zjeść coś zdrowego.
No tak, ale nie mogę jeść dużo niezdrowego.
No Maja, są kosze tutaj.
Ale dzisiaj w ogóle nie mogę.
Maja!
Dobra, idę. Gdzie?
Za twoim domu są kosze.
No Hania.
Co?
To fajnie.
No to ja biorę jedno i ty bierzesz dwa.
Dobra. Co?
Tak.
Ale nie ma tak. Albo ja jedno, albo ja w ogóle. Co wybierasz?
A gdzie jest kosz to Maja?
No Hania, no nie wiem.
Ty wiesz, ja wiem, ty wiesz.
Ja nie wiem.
<laughs>
Okej. Jest, wyrzuciłam.
Nie wróciłeś, ty kasowałeś!
No i?
No i to tak nie, tak nie da się. No to,
O nie, patrz, ktoś do mnie przyszedł.
no to ja daj kosz na policja rzeczy. O, Maja, zobacz, tam kosz na policja.
No Hania.
Teraz będzie na mnie bierać.
No to dobrze.
I ty będziesz powiedzieć do, do tego był ty. I potem ciebie bierają.
Ja tego nie...
No Maja, gdzie mój samochód na garaża? Maja, co to jest?
Co?
O te taki niebieska bobloga.
Po pierwsze, tu jest mój hotel, więc muszę tu być. A poza tym jestem brzydka. Prawda?
Mhm.
No ale to prawda, jestem brzydka.
A ja biorę coś zjeść, no bo już jest lunchów.
Ja też idę coś zjeść.
Um.
Do domku. Ale wiesz, ja tutaj mieszkam.
O! Maja, zjem jajka i takie mięsko i takie zielone rzeczy.
Jak jest noc, to ja zasłaniam. O, patrz, Hania!
No wiem.
Jak jest noc, to ja będę zasłaniać.
A ty też możesz zasłaniać na Brookhaven. Maja.
No wiem.
Maja, zobacz takie zielone rzeczy i mięska i jajko.
No. Bez jedzenia.
Mm, ale dobre.
Ale ja pididi, ja pididi, ja pididi, kurczak pidi.
No i zjadłem.
Ja sobie robię obiadek teraz.
No ja już robiłem i ja zjadłem. Ja sobie idę do pokoju grać grę.
O, o nie, nie wolno grać w gry. Znaczy, ja nie, ja jestem grzeczna, więc nie gram w grę.
Tak, już zjadłem. No kto jest na moim domu? No Maja, ty na mnie wyskalasz. Ktoś jest na mój domek.
Dobrze.
Kamera. No policja na moje domu!
O ja pididi. Okej, jakie picie sobie wziąć?
Już był policja wcześniej.
Wodę. Biorę wódkę.
No co ty chcesz?
Patrz, Hania, jaką mam pyszny obiadek. Patrz, Hania.
No moja policja ciągle... Co Maja? Pytał, żeby on może być moim męża.
To na pewno nie.
Idź stąd.
Ale fajne. Bo w Brookhaven tylko się siedzi i się nie je.
No może ta policja idź stąd? No bo ja nie chcę, żeby był mój męża.
Okej, teraz piciu. A jak się pije?
Hmm.
Chyba się nie da. O, da się. Patrz, Hania, da się.
Maja, mogę ciebie szukać na mapie. Jesteś o tam gdzieś w domu.
Ono.
Tutaj są malu, tak, tak, tak.
Zjadłam już.
Tutaj prac.
Och. No
Maja, jestem późno na mojej pracy! Ej, co, ja jestem późno na mojej pracy! Maja, ja nie, no już nie mam rady, ja jestem późno, to tak.
patrz, Hania, jak ja...
Ja gaszę światło.
Hania, patrz, jak ja chodzę. Co, już jest noc?
Nie, no bo ja gaszę światło, żeby policja.
A, no to ja też.
Jestem. No kurczę, on ciągle bierze mojej domu! Co ty jesteś, ten głupi policja?
Ja lubię wszystkie światła zgaszę.
Mówi ciągle, ja jestem... Nie, mówi ciągle, on jest moim męża.
Patrz, ja mam telewizor w pokoiku.
Maja, on pytał, żeby iść od domu.
No to na pewno nie. Powiedz mu nie. Okej? Czy powiesz mu tak?
Mówił tak. Nie, nie mówił nie. Mówił nie.
No to dobrze. No kurczę.
No bo ja chcę być koło ciebie, nie on.
No właśnie.
No to idź bieraj Maja, ja nie jestem. Maja, idź z nią.
Nie. A, a ty wiesz, że tu można jeszcze jeść? Tu można jeszcze jeść, Hania. On, co by tu porobić? Ja sobie chyba zjem coś na deserek, ale takiego bardzo niezdrowego nie. Może nawet jakieś małe coś sobie wezmę. Albo kanapeczkę na drogę. Sobie chwilę usiądę.
Może on idź stąd znowu?
Nie.
No Maja nie idzie stąd. Hm. Maja, nie idzie stąd. No idź, do Maja.
Nie.
O, ładna Maja.
Ej, wyłączyłaś! Takie ładne.
Nie wyłączyła, bo sama wyłączyło.
Takie ładne, prawda? Ja mam takie ładne make-up. A ja fajny, bo mam nauszniki i jest zima, to idealnie.
Może on idź. No Maja, mówię, ja, on jest moim mężem.
Co? Ja jadę gdzieś.
No idź! Kurczę, Felek, ty babo Felek!
<clears throat>
Hmm.
No, ej, ty kurczaku.
Mm. No, idzie moje domu! Maja! Okej, zajęta go. <laughs> Maja zamknął to na moje domu.
E, ale on może wyjść. Tak.
Maja nie może wejść.
Może.
<laughs> Nie może, zobacz.
Ale może zrobić reset.
No wiem. Ale nie może wejść na razie.
Może on nie umie resetu <laughs> zrobić.
<laughs> No bo jest pięć.
Albo on jest... Albo on nie jest glabem.
No. <laughs> Albo babo Felek.
No. Albo Jonio.
<laughs> Gdzie on idzie? Nie, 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 nie możesz wejść tutaj też. Maja spróbowa wejść. <laughs> Maja, zobacz. <laughs> Okej, ja idę na twoje domu na razie mieszkać, może być?
No.
Mogę wejść?
Ej, tak możesz.
Okej, dziękuję. Bardzo. O, ale pa, to jest dziwna, co nie?
No. Dobrze, że sobie weszła.
A ty przecież też wyglądasz ładna, czego tylko ja. Co nie?
No. Ej, co, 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 co?
Przecież ty też wyglądasz ładna, czego tylko bierał na mnie, jak był mój męża.
Nie wiem.
I on wygląda taki szybko. Wiedziałeś, on burza?
No, widziałam.
I ubranki takie dziwnego? Wejdział moje domu, czy nie?
No, kawę. A, nie mogę kawy pić. O ja P D D.
Majnek wejdział moje domu.
Bo ja mam alergię na kawę.
I on, on, i on kupi sobie jeszcze.
Po co to jest?
Maja chyba już poszedł od grę.
Trudno.
Maja chyba już poszedł grę.
To, no to trudno.
No już wejdź od grę. Pff. Wiedział, nie może wejść. No nie, no nie stawcie mi pożona.
Ja patrzę, jak on wyjść od gry, czy nie. No nie!
Co? Wyszedł?
Jeszcze jest tutaj!
Nie. Kurczę, pana.
On pewnie reset robił.
Nie.
Jeszcze on był tylko cztery czy pięć lat.
Ty.
No on przeszedł znowu!
Nie.
No kurczak! No! No może wejdź! A musimy pójść w ludzi